Cześć. Witam, panie Jurku.
Cześć, co pijesz?
Małe piwo poproszę. Ech.
Proszę, twoje piwo.
I marzenie mojego życia.
Lepiej daj sobie z nią spokój, ona wszystkich spławia.
Ale nie mnie, ja dobrze pływam. Przepraszam, ale wydaje mi się, że gdzieś cię już widziałem.
Tak? Bardzo oryginalne. Mogę to zapisać?
Zapisać to dobre. Ale tak poważnie to nigdy nie wiem, jak się odezwać do wspaniałej dziewczyny.
Możesz na przykład powiedzieć do widzenia.
No tak. O. A ta książka, którą czytasz, jest bardzo dobra. Wszyscy na końcu zginą. Czytaj dalej.
Nie mówiłem?
Nie mówmy o tym.
A niepotrzebnie z nią zaczynałem.
Powiedziałem, nie mówmy o tym.
Cześć, Jacek.
Cześć. Co to jest?
Co jest co?
No, no to.
Aha, zauważyłeś? No, no. I jak ci się z nimi podobam?
No jakoś dziwnie w nich wyglądasz, tym bardziej, że wczoraj ich nie miałeś, to wiesz.
Cicho. Właśnie je kupiłem.
Kupiłeś sobie wąsy?
Tak. Jest taki zakład fryzjerski na Hożej przy Poznańskiej. Można sobie kupić każdy rodzaj wąsów, jaki się chce.
Ale po co kupować sobie wąsy?
Dziewczyny, stary, dziewczyny. One dzisiaj lecą tylko na facetów z wąsami.
Nie no, daj spokój.
Nie daj spokój, tylko tak jest. Zresztą to jest nasza polska narodowa tradycja. Facet musi mieć wąsy, wiesz. No, no wiecie, zresztą zobacz, co się dzieje w Sejmie, w rządzie, w biznesie. Prawie wszyscy faceci mają wąsy.
A nie przyszło ci do głowy, że oni mają coś więcej niż tylko wąsy?
Właśnie, mają świetne dziewczyny.
A poza tym mają stanowiska, władzę, pieniądze.
Cierpliwości, no stary, daj mi trochę czasu, mam je dopiero od pół godziny. Panie Jurku, jedno małe jasne, dzięki.
A to kto? Daj spokój, może sobie ją darować. Już próbowałem, jest nie do zdobycia.
Zależy dla kogo. Przepraszam?
Franek zaraz wróci. Widzi pan, za co się wziął?
Widzę.
No i co? Już go spławiła?
Tak.
O, tak myślałem.
Ale płynie razem z nim.
Mm. Franek! Co jest? Co ty jej powiedziałeś?
Powiedziałem coś nadzwyczajnego. Powiedziałem... Przepraszam, ale wydaje mi się, że cię już gdzieś widziałem.
To ja nie rozumiem, jak ona mogła się złapać na takie głupie powiedzenie.
Bo ja wiem, no może to lepiej brzmi spod wąsa.
Też mi coś. Wąsy! Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, nazywam się Jacek Przypadek. Ja tu dzwoniłem wcześniej, żeby się umówić.
Na którą godzinę?
A...
Ten pan jest mój. Tak. Mm. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Tak, rozjaśnimy trochę tę ponurą czerń.
A nie, nie, ale...
No i na tych najbardziej prostych końcówkach zrobimy miejscową trwałą.
<laughs> Nie, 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 nie.
Tak. Będzie pan nie do poznania, kiedy pan stąd wyjdzie.
A nie, dziękuję. Ja, ja nie chcę, żeby pan coś robił z włosami. Podobają mi się takie, jakie mam.
A pan żartuje.
Nie, nie. Ja, ja tu przyszedłem w sprawie wąsów. Chciałem sobie jakieś kupić takie.
O, wąsy też by mogły trochę panu pomóc. <laughs> Proszę, proszę pan siąść.
<clears throat> Chodzi mi o...
Proszę.
O.
Które się panu podobają?
A... No to będzie trudna decyzja.
Przepraszam.
Larum grają. A ty na koń nie siadasz. Za szablę nie chwytasz. Budo, judo, karate, Toyota. O. Sushi! Nie wiem, czy to jest to, czego szukam, ale nie ma pan czegoś, na co reagują dziewczyny?
Mam. Czarka Pazurę. Ale on będzie tutaj dopiero w czwartek. <laughs>
No widzi pan, no trudno. No. O. Nie, przepraszam, to ja... Ja to pozbieram.
Jest tu kto?
Zaraz przyjdę.
No jak?
Co jak?
No, kupiłam, kupiłam sobie nową sukienkę. Jak ci się podoba? A to co?
Wąsy?
No, widzę, że wąsy, ale co one robią pod twoim nosem?
No kupiłem sobie te wąsy, tak samo jak ty kupiłeś nową sukienkę.
Ty też idziesz na randkę z Krzysiem Mileckim?
Nie dotykaj. Kupiłem te wąsy, żeby się jakoś zmienić. Inaczej wyglądać.
Cieszę się, że to zrobiłeś.
Tak?
Bo teraz mogę się trochę pośmiać.
No, nie, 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 nie ruszaj, no co?
Cześć. Co za dzień, jestem wykończona.
A chcesz zobaczyć coś śmiesznego?
Oczy mi się same zamykają.
Daj jej spokój. Nie ma nawet siły, żeby się śmiać.
A z czego?
Z tego? Czy on nie wygląda śmiesznie?
No proszę, proszę. Śmiej się.
Nie może, bo ją zatkało ze śmiechu.
Dajcie mi spokój, idę do muszelki.
Jacek!
Co?
Mogę pójść z tobą?
Jak chcesz, to chodź.
Myślałam, że jesteś zmęczona.
Już nie jestem. Genialnie było w tej dyskotece. Ale ty świetnie tańczysz.
A jak ty tańczysz, o Boziu, Boziu, Boziu!
Przestań! Nie mogę więcej tańczyć, już nóg nie czuję.
O.
Co wam tak wesoło?
A dlaczego ty nie śpisz?
Bo mnie obudziliście. Jak było w muszelce?
A nie byliśmy. Zajrzeliśmy tylko na chwilę, ale był tłum ludzi, nie było wolnego stolika.
O.
Poszliśmy za to do dyskoteki.
O.
Mm.
Cały czas tańczyliśmy i gadaliśmy. Jacek opowiedział mi tyle ciekawych rzeczy.
Tak? To może mnie też opowiesz? Już dawno nie słyszałam, żebyś powiedział coś ciekawego.
A nie mam nic więcej do powiedzenia. Wszystko powiedziałem Poli.
O! Idę spać. Na dzisiaj wystarczy. Dziękuję za ten wieczór. Było cudownie.
Służę takim samym w każdej chwili.
No to idę. Dobranoc.
Dobranoc. Ech. Ej, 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 ej. Dobrze już?
Bardzo dobrze.
Śpij dobrze. Uważaj, tylko nie potknij się o łóżko. Albo się potknij, to może cię wtedy podniosę.
Co się z wami dzieje?
A co ma się dziać?
No nie wiem, ale coś się dzieje, przecież ona nie może oderwać od ciebie oczu.
Wiele kobiet ma ten sam problem. A swoją drogą, Franek miał rację. Te wąsy niesamowicie działają na kobiety. Widocznie kobiety to lubią.
Daj spokój, przecież Pola nie robi tego dlatego, że przykleiłeś sobie wąsy.
A co robi?
No, sam widzisz, zachowuje się tak, jakby się w tobie zakochała.
Jakby się we mnie zakochała?
No właśnie.
Daj spokój, przecież to jest głupi pomysł.
Wiem, że głupi.
No.
No ale sam widzisz, co ona wyprawia.
Krysiu, poszliśmy tylko do dyskoteki. Nic więcej się nie stało. No jak mogła się tak szybko we mnie zakochać? No masz bujną wyobraźnię.
Jacek, zapomniałam pocałować cię na dobranoc.
A, dobranoc, no.
Dobranoc.
Krysiu, ona się we mnie zakochała.
Jacek!
A, cześć, Krysiu.
Ty z tym spałeś?
A tak, spałem. Nie chciałem, żeby mi warga zmarzła. No a poza tym kołdra sięga mi tylko dotąd.
Daj spokój, powiedz lepiej, jak mamy rozwiązać ten problem, który mamy.
Jaki problem?
No ten, że Pola się w tobie zakochała, zapomniałeś już?
Ten, nie no daj spokój, nie zawracaj sobie tym głowy.
Jak to mam sobie nie zawracać tym głowy?
No nie zawracaj sobie, to było wczoraj. No była zmęczona, coś jej się zaczęło wydawać i już. No.
No może, ale...
A nie ma żadnego ale. No wczoraj poza tym była pełnia księżyca, wtedy ludzie dziwnie się zaczynają zachowywać. No.
Czyli myślisz, że...
Myślę, że nie pamięta tego, co wczoraj robiła.
Może masz rację.
No mam, mam, chodź, lepiej zrobię ci śniadanie.
Cześć, Pola, co robisz?
Cześć, Jacek. Zrobiłam ci śniadanie.
Dziękuję ci.
Nie ma za co. Uwielbiam robić ci śniadania.
Teraz też jest pełnia księżyca.
Zrobiłam ci jajecznicę na szynce.
A dziękuję.
I grzanki.
Dziękuję.
To dla Jacka. A gdzie są dla mnie?
Dlaczego nie jesz?
A, jem, jem, przepraszam.
Specjalnie zrobiłam tak mało.
To wcale nie jest mało.
Jest. Ale chciałam, żebyś miał miejsce na potem.
Jakie potem?
Zapraszam Jacka na lunch do Muszelki. Możemy się tam spotkać koło pierwszej?
Yy, nie możecie.
No nie, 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 nie możemy chyba tak.
Jacek y, powiedział, że jest dzisiaj bardzo zajęty, prawda, że tak mówiłeś?
Tak, tak, jestem bardzo dzisiaj zajęty, no przepraszam cię, no.
Ale to nie potrwa długo. Proszę cię, proszę, proszę, proszę.
No dobrze, wpadnę tam około pierwszej.
Dziękuję.
A, ale na krótko.
Dziękuję. To mi wystarczy.
Ach, świetna dziewczyna. Z którą mamy bardzo duży kłopot. Co?
Chcę, żebyś coś z tym zrobił. Ona musi przestać się w tobie kochać.
A co ja mogę zrobić?
Po pierwsze, nie idź z nią dzisiaj na żaden lunch.
Mam ją wystawić do wiatru?
Tak.
A to bardzo nieładnie.
I o to właśnie chodzi. Gdyby mnie ktoś tak wystawił, odechciałoby mi się go raz na zawsze.
Rozumiem. Dobrze, dobrze, nie pójdę z nią dzisiaj na ten lunch. Ale Krysiu,
To dobrze. Co?
a mogę jej powiedzieć, że to był twój pomysł? A cześć. Co się stało? Dlaczego nie jesteś w pracy?
Słuchawka była odłożona.
No i przyszłaś po to, żeby mi to powiedzieć?
Od dwóch godzin próbuję się do ciebie dodzwonić tutaj, na komórkę i nie mogę.
No bo wyłączyłem komórkę i odłożyłem słuchawkę, żeby nikt mi nie przeszkadzał. Muszę przygotować te zestawienia dla księgowej.
A ja chcę z tobą porozmawiać o tym lunchu z Polą.
No przecież umówiliśmy się, że się z nią nie spotkam.
To nie jest dobry pomysł. Z tego, co widzę, to ona jest w tobie tak zakochana, że wszystko ci wybaczy.
No to co mamy robić?
Myślałam o tym. Powiedz mi, co nas najbardziej w niej uderzyło, kiedy ją poznaliśmy?
Yy, nie wiem co ciebie, ale mnie najbardziej podobał się jej, wiesz.
Uspokój się! Oboje zauważyliśmy, że jest bardzo niezależna.
No tak, to też, no.
I że nie lubi, kiedy się jej mówi, co ma robić.
To nikt tego nie lubi.
Zamknij się i słuchaj.
Tak jest.
Pomyślałam, że jeżeli chcesz ją do siebie zniechęcić, to musisz zacząć być arogancki i bez przerwy jej rozkazywać.
A to znaczy, że musiałbym być dla niej niemiły, a nie wiem, czy tak potrafię.
A wolisz się z nią ożenić?
Myślę, że potrafię być dla niej niemiły i arogancki. E, tak, tak. I nawet jestem przekonany, że potrafię jej rozkazywać.
To dobrze.
No, dam jej tak popalić, że będzie miała dosyć. Będziesz ze mnie dumna.
Hmm, myślę, że to nie powinno być dla ciebie takie trudne.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, pani Krysiu. Zastałam Polę?
Nie, Pola jest w pracy.
A, o. A, <laughs> no tak myślałam. Jestem przejazdem w Warszawie i pomyślałam, że wpadnę na chwilę, żeby zobaczyć moją córeczkę. Kupiłam jej takie śliczne kapcie.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Czy to pan Jacek? Jakoś inaczej pan wygląda.
Aha, no może trochę. Przepraszam bardzo, muszę już iść. Do widzenia.
Do widzenia panu.
Cześć, Krysiu.
Cześć. Coś takiego. Przez chwilę myślałam, że to Daniel.
Daniel?
No tak, z tymi wąsami wygląda jak brat bliźniak Daniela.
Kto to jest Daniel?
A Pola nie powiedziała pani?
Nie.
O, Daniel był pierwszą miłością Poli. Był stażystą w szpitalu, kiedy ona była tam na praktyce po studium pielęgniarskim. Zakochana w nim była do szaleństwa.
To jakiś fajny chłopak?
Okropny. Zarozumiały i niemiły, ciągle jej rozkazywał, mówił, co ma robić.
Był arogancki?
Arogancki. Tak, tak, tak można o nim powiedzieć.
Nie mogę sobie wyobrazić Poli z kimś takim.
Nie, już wie pani, jak to bywa, no. Podobno miłość jest ślepa. Ale najdziwniejsze w tym było to, że im on był dla niej gorszy, tym ona była dla niego milsza.
Naprawdę?
Naprawdę?
Przepraszam panią, ale muszę na chwilę wyjść.
Czy ja coś złego powiedziałam?
Tak, ale niech się pani nie martwi. Niech się pani czuje jak u siebie. To na razie.
Pa.
Cześć. Jestem.
Spóźniłaś się.
Przepraszam, ale nie mogłam wyjść wcześniej z kliniki, bo...
Nie chcę słuchać żadnych wymówek.
Przepraszam, to już się nigdy nie powtórzy.
No, to pamiętaj.
Muszę sobie coś zamówić.
Już zamówiłem.
To świetnie! Mam nadzieję, że jakiegoś dużego hamburgera, bo jestem strasznie głodna.
Nie, zamówiłem ci sałatę.
Ale ja bym chciała...
A to nieważne, co byś chciała. Sałata jest zdrowsza.
Ale Jacek...
Co? Nie kłóć się ze mną.
Przepraszam, chciałam tylko powiedzieć dziękuję, że mi ją zamówiłeś.
No.
Proszę, twoja sałata. Musisz jeszcze poczekać na tego hamburgera.
Czekam.
Zamówiłeś sobie hamburgera?
A masz coś przeciwko temu?
Nie, nie, skąd? Nie mam. Powinieneś jeść hamburgery. Jesteś mężczyzną, potrzebujesz dużo białka.
No, żebyś wiedziała, że potrzebuję.
Muszę coś zjeść, bo umieram z głodu.
Ej, hej, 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 co to ma znaczyć?
Co?
Chcesz jeść? Ja jeszcze nie dostałem. Gdzie są twoje maniery?
Nie poznaję cię.
Nigdy taki nie byłeś.
No to przyzwyczaj się, że taki właśnie jestem. Taki dokładnie jestem.
Ale jesteś taki...
Jaki? Arogancki i niemiły?
Nie. Jesteś taki męski.
No Pola, ja nie wiem, co mam z tobą zrobić.
Wszystko, co chcesz.
Czego ty zrobiłaś?
Bo zaszły pewne nowe okoliczności i sobie zmyj klej po nich. Idź.
Dlaczego to zrobiłaś?
Bo pomyślałam, że to już pora, żebyś wreszcie zapomniała o Danielu.
O Danielu.
Tak, twoja mama mi o nim powiedziała.
A co on ma wspólnego z Jackiem? O mój Boże, rzeczywiście.
No właśnie. Jacek z tymi wąsami był bardzo do niego podobny, dlatego zaczęło ci się wydawać, że go kochasz.
Co on sobie o mnie pomyślał? Zachowałam się tak idiotycznie.
Nie przejmuj się, on się często tak zachowuje.
Pola, Pola, musimy sobie coś wyjaśnić. Słuchaj, ja, ja chyba nie jestem odpowiednim chłopakiem dla ciebie. No, nic z nas by razem nie było. No, popełniłabyś wielki błąd, gdybyś chciała ze mną być.
Och, Jacek, jesteś cudowny. Kocham cię.
No widziałaś sama, robiłem co mogłem. No. A, a. No co no?
Mmm, pyszne.
Genialny.
Mogę dostać kawałek?
Nie, jedz swoją sałatę.
Sałata jest zdrowsza.
Nie no, słuchajcie, to nie jest w porządku. Po pierwsze, Pola powiedziała mi, że zakochała się we mnie tylko dlatego, że przypominałem jej jakiegoś tam Daniela. A po drugie, ukradłyście mojego hamburgera. Tak się nie postępuje z kolegą. Ale pójdę szukać szczęścia gdzie indziej.
Co robisz?
Zapomniałaś, że kobiety to lubią? Cześć.
Cześć.
Mogę usiąść?
Proszę.
No więc... E...
Przepraszam, ale czy my się czasami nie znamy?
A, a nie, nie, gdyby tak było, to na pewno bym cię zapamiętał. <laughs> No, powiedz mi, czy lubisz chodzić do dyskoteki?
Dyskoteki? Uwielbiam.
No, to w takim razie, czy mógłby... O.
Cześć, króliczku.
Cześć, prosiaczku.
Dzięki ci, że dotrzymujesz towarzystwa mojej dziewczynie, ale niestety muszę ci już ją zabrać.
Gdzie są twoje wąsy?
Niektórzy faceci nie potrzebują wąsów.
Kółeczko zgubiłeś.